ósmego czerwiec dwa tysiące czternasty rok. Kościół Świętego Antoniego w Lasówce. Kościół ten znajduje się tuż przy autostradzie, tak zwana autostrada sudecka. Przebiega wzdłuż granicy polsko-czeskiej i w dużej części autostrada ta przebiega wzdłuż rzeki Orlicy. Zbudowany z kamienia. Drzwi do kościółka są zamknięte, ale być może, że uda mi się przez te oszklone drzwi zajrzeć do wnętrza i pokazać, jak on wygląda wewnątrz. Niewiele się da zobaczyć, ale co było możliwe, to sfilmowałem. Teraz przejdę się w koło kościoła, żeby pokazać, jak on wygląda z, ze wszystkich stron.
Solidne mury z kamienia. <clears throat> Przybudówka. Witraże. Tych witraży kiedyś nie było. Widać, że są nowe, bo pamiętam, były tu inne okna. O właśnie, nawet te stare okna są pod drzewami oparte, zdjęte i tak, czyli dobrze mówię, to są nowe witraże. Wszystko na to wskazuje. Widać, że kościół został odwodniony, odizolowany też. Właśnie to są te części izolacji, które widać w tej chwili. Bardzo ciekawa budowa, żywy kamień. Wszystko tak bardzo naturalnie wygląda. Piękna budowla. Skieruję teraz kamerę na lapidarium, które jest tu założone tuż za kościołem. Około dwudziestu kilku metrów. To jest to lapidarium. Tam zapewne jest kaplica cmentarna. Przejdę się dalej.
Tu pozostałości po bramie. Widać dwie kolumny, na których kiedyś na pewno była brama, bo są częściowo zawiasy, haki zawiasowe. Jeszcze na cmentarzu stare pomniki, groby. Nie wiem, czyje to są. Zrobię tu parę zdjęć. A tu jest widać nowsza część cmentarza. Pokażę tutaj piękne góry Sudety, które wkoło i bardzo blisko są dosłownie w zasięgu ręki, jak to się mówi. Przechodzę dalej. Wieża strzelista, szpiczasta. Właściwie nakrycie tej wieży. Zakończenie. Tutaj jest rzeźba, która nie ma głowy. Nie wiem, co ta rzeźba przedstawia. Jest jakby rycerz lub żołnierz na koniu. W rogu muru blok kamienny z napisem. Przybliżę, przytrzymam, żeby można było przeczytać później. Kirche, coś tam, nie umiem po niemiecku. Kirche to na pewno kościół. I data tysiąc dziewięćset dziesięć, tysiąc dziewięćset dwanaście. Być może, że to jest przebudowa lub remont kościoła. Obok kościoła znajduje się pomnik zwieńczony krzyżem gotyckim chyba. Widać wkoło kwiaty posadzone, ładny klombik zrobiony i jest napis. No, przybliżę ten napis, przytrzymam kamerę, żeby można było odczytać.
Pogoda dopisuje, film powinien być wyraźny i droga, czyli tak zwana, mówią na to, nawet napis widziałem, autostrada Śródsudecka. Miejscowość Lasówka. Już mówiłem na wstępie. Na tym ujęciu kończę film.